Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Naszym gościem jest, przypomnę, dzisiaj mistrz kominiarski Piotr Kłodowski. Pytań jak zawsze do pana było bardzo dużo. Jedno z nich dotyczyło przeróbek instalacji w budynkach zabytkowych. To może być problem, prawda?
Zgadza się, witam ponownie. Są sytuacje takie, że po termomodernizacji okazuje się, że mieszkania są bardziej doszczelnione, brakuje przepływu powietrza, jest zakłócona wentylacja w budynkach. Tu należy nie zapominać, że przy modernizacji czy termomodernizacji należy uwzględnić odpowiednią ilość powietrza do urządzeń grzewczo-kominowych czy do wentylacji. Uwzględnić należy też, jeżeli ktoś próbuje dobudować kominy na elewacji zabytkowej, trzeba pamiętać też o konserwatorze zabytku. Trzeba zgłosić się, obejrzeć, czy taką formę można przedsięwziąć i wykonać. Bo czasami się okazuje, że potem szpeci taki komin na głównej drodze. Może się okazać, że można go zrobić albo od placu, czy wewnątrz budynku.
Od wewnątrz jakby.
Tak.
Mhm. Panie Piotrze, już za moment kolejne do pana pytania, ale teraz jeszcze apel do słuchaczy. Bardzo proszę uważnie słuchać dzisiaj wszystkiego tego, o czym mówi nasz gość, bowiem o 11:45 i 14:45 w konkursach, które przygotowaliśmy na dziś dla Państwa, będzie można wygrać czujki czadu. To są urządzenia, które mogą naprawdę uratować życie i to nie są puste słowa, prawda? Te czujki czadu to jest coś no, właściwie nieodzownego.
Zgadza się.
Proszę powiedzieć, czy w budynkach mieszkalnych jest obowiązek instalowania takich czujek dymu lub czujników czadu?
Jeszcze nie ma prawnego obowiązku. Zalecamy. Marzy nam się i nam, i strażakom, i innym służbom, które chcą poprawić bezpieczeństwo w kraju, ażeby to przeforsować przez rząd, Sejm, przez prawodawców. Niestety jeszcze w tej chwili nie umiemy tego przeforsować, także na razie zalecamy. Są kraje, gdzie jest to niezbędne we wszystkich pomieszczeniach, tak jak w Anglii czy w Szwecji. Tam obowiązek jest mieć czujki we wszystkich lokalach. Jak nowy budynek powstaje, to nie tylko gdzie jest to urządzenie, ale na przykład w sypialni, czy pokoju, czy holu. My tylko zalecamy w tych pomieszczeniach, gdzie są te urządzenia lub sąsiednie pomieszczenie obok tego urządzenia.
No to wiemy, że czujki czadu nie są obowiązkowe, ale są zalecane. Natomiast na pewno obowiązkowe są przeglądy przewodów kominowych i gazowych w budynkach mieszkalnych. Jak często, przypomnijmy jeszcze raz, bo to są naprawdę, proszę Państwa, ważne informacje.
Zgadza się.
Jak często powinniśmy to robić?
Raz w roku kontrolujemy kominy.
Raz w roku instalacje gazowe, ale trzeba też pamiętać, że przewody kominowe też czyścimy. Czyścimy minimum 4 razy w roku dymowe, 2 razy gazowe, raz wentylacyjne. I tu o tym nie wolno zapominać.
No dobrze, a jeśli zima jest taka jak w tym roku, jest lżej, no palimy jednak mniej, to nie możemy sobie takiej jednej kontroli odpuścić?
To jest złudne. To jest złudne i tak komin musi być skontrolowany, bo może się zdarzyć, że w tym kominie przy niższej temperaturze spalania okaże się, że tych sadzy czy nalotów jest więcej.
Panie Piotrze, wróćmy jeszcze na moment do tych naszych bohaterów dzisiejszych, czyli tych gazowych piecyków, które podgrzewają nam wodę, czy to w kuchni, czy częściej właściwie w łazience. Czy są jakieś zasady postępowania, nie wiem, przed kąpielą, po kąpieli? Bo ja na przykład czytałam, że dobrze jest przewietrzyć łazienkę przed kąpielą.
Kiedyś wisiały takie instrukcje na klatkach schodowych, na sieniach. Wisiały instrukcje, jak używać piecyki gazowe i według tych starych prawideł było tak, że ta osoba, która napuściła wody do wanny, przewietrzyła mieszkanie, przeluftowała i dopiero wchodziła, nie dolewała tej wody w wannie, po to, żeby nie narazić się w razie czego cofki spalin, żeby nie narazić się na utratę przytomności. Ale od ostatnich 4 lat wiemy, jaka to jest przyczyna, dlatego że od 4 lat prowadzimy tą sławną statystykę nieczyszczonych, kontrolowanych PG w miejscowości Mikołów i Orzesze. I tu z tej statystyki wynika, że 30% tych urządzeń <clears throat> musi być natychmiast zamkniętych. Się okazuje, że 10% ludzi tylko kontroluje, czyści te urządzenia, a normy powyżej 1000 tlenku ppm tlenku węgla w spalinach to aż 30% tych urządzeń trzeba średnio zamykać. Są osiedla, gdzie te statystyki porażają nawet do 40 i więcej.
Panie Piotrze, mówił pan o tym dopływie świeżego powietrza. Czy to prawda, że podczas kąpieli nie powinno się włączać wentylatora w kuchni albo w innym miejscu w mieszkaniu, jeśli taki mamy zamontowany, bo on to powietrze nam właśnie będzie zabierał?
No raz, że nie powinno się go włączać, dwa, nie powinno się go mieć, bo przy tych urządzeniach grawitacyjnych te wszystkie wentylacje mechaniczne w tym przypadku zaburzają. Nie powinno być czegoś takiego, jak jest wentylacja mechaniczna, no to musi być zaprojektowana, zrównoważona. Tu akurat przy grawitacyjnych to ustawodawca zabrania używać wentylatorów, okapów i tak dalej, bo wentylator, włączając wentylator, cofamy spaliny z innego pomieszczenia, z innego przewodu. Niekoniecznie własne spaliny swojego przewodu, ale z dachu może zabrać od sąsiada z innego przewodu kominowego spaliny. Przypomnę, że taki komin z dachu potrafi do 1,5 metra skutecznie z boku zaciągać sąsiednie wyziewy i jeżeli jest mieszkanie doszczelnione, zamknięte na wiewniki przy ciągu wstecznym, potrafi skutecznie wepchnąć spaliny do mieszkania, także Jeżeli chodzi o wentylatory, to odradzam i okapy podłączone do komina przy grawitacyjnych spalanych urządzeniach, co pobierają powietrze do spalania gaz.
Panie Piotrze, no to jeszcze kratki wentylacyjne. My stosunkowo rzadko gdzieś tam sięgamy głową, wzrokiem w górę kuchni na przykład czy łazienki. No a w kuchni te kratki potrafią być dosłownie zaklejone brudem.
Zgadza się, to powinno się czyścić regularnie. Jak się widzi, że ta kratka już jest zakurzona, to powinno się to przetrzeć. Zdarza się, że są osoby, że to robią 2 razy w roku, ale są takie, co intensywnie używają kuchni i to trzeba raz w miesiącu przetrzeć, żeby to było skuteczne. Jak ktoś zamontuje taką siatkę, a z tyłu zamontuje tą siatkę antyowadową czy antyinsektową, ona skutecznie od razu skraca ciąg kominowy, ta drobniusieńka, o 25%. W przedziale 2 tygodni potrafi skutecznie się zapchać z tłuszczu, nawet do...
W ciągu 2 tygodni?
Tak, w zależności jak jest silny jest ciąg kominowy i czy jest eksploatowana intensywnie kuchnia.
A proszę powiedzieć jeszcze, bo jeśli wchodzimy na przykład do sklepu, w którym chcemy kupić drzwi, no to drzwi łazienkowe mają te kratki, ale na ogół to są takie 3 małe kółeczka na dole. To kiedyś pan mówił tutaj w audycji, że tak na centymetry kwadratowe to trochę mało.
To jest porażające, bo te kółeczko takie, co ma pełny przelot średnicy 3 cm, to jest 7 cm kwadratowych, a 3 kółka to jest tylko 21 cm kwadratowych, a kratka ta, która ma skutecznie dopowietrzeć łazienkę czy WC, czy kuchnię, to ma 220. Tak jest policzone przez konstruktorów po to, żeby ludzie mogli bezpiecznie mieszkać.
Czyli 10 razy za mało te kółka.
Tak, tak. W tej chwili następna moda wchodzi w budownictwie. Część ludzi ma podcinane drzwi, ale przypomnę, że ta szczelina musi być w przeliczeniu 220 cm kwadratowych. Jak ktoś nie chce kratki czy kółek, to musi odpowiednia wysokość i długość być zachowana, żeby ta przepustowość powietrza mogła być zachowana.
Panie Piotrze, co zrobić, bo zdarza się tak czasami przy użytkowaniu takiego Junkersa, pieca gazowego, że on nam zgaśnie w trakcie działania. Co wtedy? Czy to jest jakieś...
Nie bagatelizujmy tego. To jest pierwszy...
A no więc właśnie, to wskazuje na to, że coś się może dziać? Czy to jest przypadek, czy...
Tak. To jest, może być przypadek, ale nie wolno tego ignorować. Należy sprawdzić, co się dzieje. Jeżeli nie odpala, to no, czasami jest tak, że te z bateryjką iskrowe elektroniczne potrafią się wyłączać, jak jest bateria stara. Ale jeżeli się wyłącza i to nie znaczy, że bateria. Bo może być to starszy typ Junkersa, czy... No i się okazuje, że coś jest nie tak. Może być komin niedrożny, coś wleciało. Zdarza się, że któryś ze sąsiadów może remontować komin No, do komina to musi być osoba z uprawnieniami, nie może tam byle kto przy kominach się bawić, bo może dojść do tragedii. Zapiankuje komin, nie zamuruje tego, co powinien. To też powinno być pod kontrolą, dozorem, bo jak się potem okazuje, jak jest coś robione niezgodnie ze sztuką, może dojść do tragedii. Jak ktoś zagruzuje komin, może dojść do nieszczęścia.
Generalnie wszystkie tego typu prace powinni wykonywać fachowcy, prawda? I przy kominach, i przy piecach, i przy piecykach gazowych,
Tak. I przy gazie. I przy prądzie również.
bo to wszystko przekłada się bezpośrednio na nasze życie i to nie są wcale puste słowa. Bardzo dziękuję. <clears throat> Przepraszam. Mistrz kominiarski Piotr Kłodowski dzisiaj każdemu dawał radę. Panie Piotrze, do końca sezonu jeszcze trochę czasu. Trzymamy kciuki, żeby było tak w miarę bezpiecznie, jak jest do tej pory, odpukując, prawda?
No, dla nas kominiarzy to nas cieszy, że zimy nie ma, bo jak zima jest, to tych przypadków przytruć, zatruć jest wielokrotnie więcej. Przypomnę, że w 2010 roku to ilość tych zdarzeń zanotowanych przez Państwową Straż Pożarną to było 111 przypadków śmiertelnych, 5600 wyjazdów, a 2000 przytruć. Jeżeli zima jest lżejsza, to spada o połowę. W tej chwili z poprzedniej zimy to było w granicach 52 osób śmiertelnych, około 1000 przytruć, no i około 3000 wyjazdów.
No to czekamy już w takim razie na wiosnę, a ja przypominam.
Ale trzeba uważać cały rok, pani redaktor, bo w ciągu roku też dochodzi do zdarzeń nieszczęśliwych przypadków z nieregulowanych, nieczyszczonych, nieserwisowanych urządzeń gazowych.
Tak? Oczywiście, że tak.
Zdarza się, że latem przychodzi do zatrucia śmiertelnego nawet przy wysokich temperaturach, jak jest niekontrolowane, nieserwisowane urządzenie gazowe, te nasze sławne PG.
I o to apelujemy. 11:45 i 14:45 dziś dla Państwa będziemy mieli pytania konkursowe. Wygrać będzie można czujki czadu. Proszę szykować telefony. Proszę jeszcze raz przypomnieć sobie, o czym mówił nasz dzisiejszy gość.
Dziękuję za uwagę.
Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Reklama.
Za oknem.
Radio Katowice.